No hejo, i dzisiaj gramy w takiego złego dziadka. Ojej, jak ten dziwny dziadek. No i to jest właśnie nasz dziadek, choć powiem wam. Ojej, co to są? Śliwki i... Fuj, jakieś zęby. Dziadek nie ma zębów. Ale chrapie pewnie. Jestem w jego brzuchu. Wiecie, jakie ma włosy w nosie. To chyba są śliwki na zatwardzenie, ale dobra, co tam nie. To chyba jest jego rodzina. To jest właśnie on. To jest jego dziewczyna albo nie wiadomo co. To są chyba syn. Co tu mamy? Najmniej lubiany wnuk? O ty dziadku, co leci w telewizji? No powiem wam, że trochę nudne to. Dobra. Lecimy z tym naszym parkurem. Ojej, już dziadek się obudził i nas goni. Ja się tak strasznie boję, że on nas tu złapie. Lepiej już uciekam. Poszedł sobie. Już się lepiej nie zatrzymywać, jeśli nas jeszcze goni. No i ogólnie ta gra nazywa się, moim zdaniem, Escape the Evil Grandpa. No bo Grandpa to po prostu w tłumaczeniu na polski to dziadek. Jakie brokoły mamy tutaj. Lepiej tu skakać. Ogólnie to pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał i dać lajka w górę. Oj! No dobra, spadliśmy. Chyba to już się nie powtórzy. Dobra, nie powtórzy się. O, zaakceptujemy dziewczynę. Może ogląda mnie na YouTubie. Jeśli tak, to pewnie napiszę. Dobra. Ale poczekajcie. Oj, no teraz będzie trudno. Nienawidzę takich przeszkód. Dałam radę. Dałam właśnie radę. Tutaj mamy gościa. Chłopaka jakiegoś. Ale co mnie to? O jeny, jaka trudna przeszkoda. Up. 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 Dobra, udało się nam. Akurat. Zobaczymy. O, jaka fajny drzem. Ej, zobaczymy, co się stanie, jak spadniemy do niego. Można tu wejść? No nie, nie mogę. Nie można sobie tak. Dobra. Muszę do niego spaść. O, jaki dziadek się obudził. Czego tej gałki wielkanocnej nie widać? Nie wiem, nie ma koloru? Czy co? Nie wiem, to jest trochę trudna przeszkoda, powiem wam. Jeny.
No i ludzie znowu spadli. Nie wiem dlaczego. Ludzie w ogóle czasem mają dziwne chodzenie. Albo łażą nie wiadomo jak. Bardzo was przepraszam, że ostatnio na moim kanale no 2 dni albo jeden nie było odcinków, no po prostu nie mogłam nagrywać, nie miałam czasu. I postaram się też nagrać dla was shorty. Oraz postaram też dodać muzykę, tylko że muszę się jeszcze tego nauczyć. Tylko proszę, nie piszcie, że jestem jakimś kidem i nubkiem, bo to po pierwsze moje pierwsze filmiki i po pierwsze ja tak nie potrafię jeszcze tego przerabiać. Więc please, jakby się czuliście, jakby ktoś wam napisał na przykład coś, że jesteś nubkiem i nie potrafisz przerabiać filmików, więc jak tak, to też nie piszcie, że jestem nubkiem, bo w ogóle w takim coś stylu, bo to jest bardzo niemiłe. No dobra. Lecimy. Użyj. Dobra. Lecimy. Dobrze, dobrze. Jakie lasery. AL. Dzisiaj znowu mam jakiegoś pecha. Nie wiem dlaczego, ale ciągle, ciągle wpadam. Jen, już mam tego dosyć. Dosyć mam po prostu. No co to? Helikopter. Ojej, ile robuxów, to chyba ich coś... Nienormalni są ci ludzie. 600, 700 robuxów. Chyba ich coś... Ludzie są niemądrzy. Dobra. Daj mi tą deskę. Używam sobie deskę. Właśnie. Ludzie są czasem nawet nienormalni na YouTubie. Właśnie jak... Chociaż ja jestem chyba normalna, bo to jest szybszy sposób. Ciągle wracają i jeszcze ciągle bierzą tą deskę dodatkową, jak nawet nie wiadomo po co ona jest potrzebna. Po co ja wziąłem deskę? Nie wiem, dziadkowi położę pod nogi i się przewróci. Na co wy na to? Uhuhu, bo fajnie. <laughs> No dobra. Tylko by nie jakaś lawa. Co to jest? Zjeżdżanie. Boże, co tu się dzieje? Ja z tą deską robię. Co to za dziadek? Musimy sobie upuścić. O, jaka ja wielka. I jeszcze z tą deską! To ja już nie mogę.
Robimy to, słuchajcie, powoli, bo ja oczywiście nie chcę spadać 200 razy. Nie! I dlaczego to musiało się stać? Na samiutkim końcóweczce. No ja już mam dosyć. To po prostu nie do pomyślenia. Jak to się mogło stać? Dobra, zjedliśmy to. To super ciasteczko babci. Ja nie mogę. Ja wiem, to po prostu już takiego mam pecha, że ja po prostu nie mogę wytrzymać. Dobra, jemy to super ciastko babci. Nie jest dobre. Halo. Co się tu dzieje? Ogólnie nie wiem, dlaczego ten dziadek to ma czerwone oczy. Ale może jest wkurzony. Albo go bolą oczy od telewizji. O tak, bolą go oczy od telewizji. Tak, bolą go oczy od telewizji. A sorki, że ciągle powtarzam to słowo, bo ja lubię powtarzać ciągle słowa. I właśnie na tym momencie zawsze się zabijam, jak zwykle. Czy to nieprawda fajne? No chyba to nie jest superowe. Pewnie będzie znowu walka, a ja nienawidzę walki. Bo wtedy się trudno walczyć. Trzeba rozwalać te dziadki. Dziadko maszyna. Wii U. Udało się. Pokój ze złotą suszoną śliwką. Wow! No jak tu się rozwala podłoga. Ma B, ma B, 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 B. Piu, piu, piu. Ale co tu są? Dużo dziwne. Tu będziemy walczyć, ale to jest większe, nie? Kradnij złotą suszoną śliwkę. Czy to będzie dobry pomysł, moim zdaniem? Poczekajcie, zastanowię się. Dobra, ja się nie mogę oprzeć, więc co ja zrobię? O Boże, to jest ten dziadek. Jeny, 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 jeny. Dziadko Tor. Ogólnie to on jest powolny. Nam się łatwo go uda rozwalić. Jeny, jak go łatwo tu rozwalić tą maszynką. Boże, właśnie mi tak się jeszcze szybko biegniemy. To my go pokonamy. Łatwizną. No i co to się robi? Zobaczcie. Jak to się tu robi.
A, goni mnie dziadek. On jest szybki. Nie no, jak mi bije serce tak naprawdę w prawdziwym życiu. O, dziadek nie chce dziadkowi się pływać. No dobra. A ja, no tu nic nie widać w tej wodzie. Wii. Płyniemy. Jednak to jest drzem. To jest drzem, albo jakaś nie wiadomo jaka woda. A ten tam dziadek biedny se sobie stoi. Ej, nie, on nie jest biedny, bo jest niemiły po pierwsze. Ale nie. Ja mówię oczywiście o moim dziedziusiu na prawdziwo. Więc zaczynamy. O, nie. Jak tu trzeba, bo na dwa skoki. No nie będzie tak łatwo, wiedziałam. O-o. Jeśli chcecie mi pomóc, dajcie milion łapek w górę, a postaram się to przejść. No czekajcie, chyba mi się uda. O, właśnie kliknęliście chyba łapki, nie wiem, jeśli nie kliknęliście, to i tak dobrze, bo nam się i tak udało. To bo ja to nie mogę... O, a to jestem ja? O, super. Co my tu mamy? Skok. O, jaka jest to duża. Prędkość. Co to? Jaki chcemy drogę mieć? Ja chcę mieć taką. Nie taki. No. A patrzcie, jak teraz szybko biegniemy. Hej, dziadku. Ale on dziwny. Tak sobie tam został ogólnie. I możemy się podbudować. I właśnie takim oto pomysłem chciałam z wami się pożegnać. Więc bajo!